Był już Fredbear, był już Frostbear, czas na Ignited Bonniego. Hej wszystkim, z tej strony K K ystix, a my dzisiaj nagrywamy kolejny odcineczek na tym kanale i tak jest, słuchajcie, dzisiaj nagrywamy znowu Hello Neighbor, tylko że dzisiaj zamiast Fredbeara i Frostbeara będzie Ignited Bonnie, tak jest. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba, zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a my wchodzimy do gry. Okej, mamy akt pierwszy. Yes, to shoot for Bonnie. Okej. Mamy tą samą cutscenkę, możemy ją sobie pominąć. I co tutaj się będzie działo? To jest Bonnie, a on jest podobno mega, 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 mega szybki. Jest chyba najszybszy praktycznie z wszystkich tych animatroników, którzy tutaj byli w innych modach. Boję się. Boję się, jak pominę tą cutscenkę, co się stanie. O! Okej. Okej. Jak widzicie... Co jest? Ej, co jest? Ej. Ej, what the fuck? Turn the, ba- uh, turn the power back on. Collect three fuses to be able to turn on the power. Press Q to flash Bonnie. Oh my god. Eee, prąd wysiadł, co nie? O.
Hey.
O nie, ja go zawołałem teraz. Tam jest Bonnie. On tam jest. Co to jest? Okej, czyli e, prąd wysiadł. Musimy znaleźć trzy fuzy, które sobie mamy tutaj podkreślone. Żeby był znowu dzień. Ja... Jaki on jest szybki! Chłopie! Chłopie! Ogarnij dupę! Not enough fuses. A.
Hey.
Przez przypadek go zawołałem. Nie chciałem go za... Nie chciałem go wołać. Zapomniałem, że tutaj nie można zgasić latarki. Okej, czyli pod... tam musimy włożyć te trzy fuzy. One są tutaj, tutaj i tutaj. A Bonnie jest tam. I jak widzicie, on jest bardzo... On jest bardzo szybki, on jest bardzo szybki, że wystarczy zrobi jeden krok i on mnie widzi. Okej.
Окей, я мирдаги, жалобовать на мой накал, личисец.
Okej. Okay. Co ja zrobiłem? Gdzie jest ten fuse? On, on jest tutaj? A on jest tam.
Co on robi? Chłop leci w powietrzu! On się nie zatrzymuje! On leci, kurde, na wszystkie strony, żeby mnie tylko złapać. On jest porąbany! O! Mam! E. Mam fuse'a. Mam pierwszego fuse'a. Tu jest trzeci. Drugi. Sorry, drugi fuse. Okej. A trzeci jest chyba na górze. Chyba na górze jest. Tak, jest na górze. Szybko. Okej. Dobra, udało się. Wskakujemy. Uwaga! Cicho. Cześć! Jo, jak on fajnie wygląda. Mega ładnie. Mega ładnie jest zrobiony. Okej. Mamy. Mamy trzeciego fuse'a. Mamy trzeciego fuse'a, słuchajcie. Mamy. To zbierzmy sobie akurat ten kluczyk od auta, który już tutaj jest od zawsze. O Boże, przez tą latarkę nic nie widzę praktycznie. Dobra, wystarczy włożyć teraz ten. Jest! Jest dzień! Okej, mamy dzień. Okej, udało się. Bonnie? Eh. O w dupę. Okej, on poszedł, on poszedł do łazienki, to skorzystajmy z okazji, weźmy tutaj sobie ten. Powiem tak, on mega fajnie wygląda. On wygląda trochę jak Withered Bonnie, ale taki jeszcze bardziej zniszczony. Withered Bonniego. Widać praktycznie cały jego endoszkielet. No, zachowuje się jak sąsiad czasami. Ale jest jeszcze szybszy niż Fredbear i Frostbear, który był w ostatnim odcinku. Ej, nie mogę go wziąć, nie mogę wziąć tej rzeczy. Oh my god. Serio? Dobra, nie biorę tego kartona. Weźmy ten. Serio, naprawdę? Ej, no nie, nie da się, nie da się przyciągnąć tego. Mam pomysł, on rozwala drzwi.
Ej.
Zawołajmy go. Rozwal go, rozwal drzwi. Okej. Okay. Ch- chyba nie rozwalił tych drzwi. Siema. Ej! Aha. Czy...
Co on robi? Co jest? Gdzie on pobiegł? On po... A, a on bo usłyszał ten odgłos tej, tej klapy, jak się y, opadła na ziemię. Sprawdźmy, czy Bonnie mi otworzył te drzwi. Nie, nie otworzył ich. Okej, słuchajcie, naprawiłem, w sensie nie, nie naprawiłem, bo on po prostu mi rozwalił te drzwi teraz. Zrobiłem tak, że mi rozwalił drzwi, więc na spokojnie możemy się tam udać. On tu jest. On tu jest. On tu jest. Mm, mm, mm. Tak się nie dostaniemy tam. Okej. Okej. Oni, idź tam sobie. O, <laughs> otwórz sobie te drzwi. Szybko. Co on robi? On, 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 on nie wie, jak tutaj wejść. On nie wie, jak tu wejść. On próbuje tutaj się dostać. On, on nie wie, jak tu wejść. On, on się zbugował. <laughs> What the fuck? Okej. Spróbujemy go tu zawołać. Dobra, wołamy. E, on się zbugował tam. Okej. Mamy. Mamy klucz. Siup. Ale wiecie, co jeszcze zrobię? Ja coś przetestuję. Ja coś, słuchajcie, jeszcze przetestuję. Zanim wejdziemy do piwnicy. Okej. Właśnie chciałem to sprawdzić. <laughs> O nie! E. Okej. Okej, to jest morał tego odcinka. Prawda? Nie, jego szybkość to jest po prostu... No, cześć.
Yo! Wow. Jest, udało się. Udało się, słuchajcie. Jesteśmy w piwnicy. On tu też jest. Okej, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. To był IGNITED Bonnie, mod kolejny do Hello Neighbor. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Siema!